Matka Boża właśnie ujawniła niezwykłą obietnicę ochrony dla Polski, która zaskoczyła nawet najbardziej doświadczonych teologów. I to, co powiedziała dalej o przyszłości tego narodu, może całkowicie zmienić sposób, w jaki rozumiesz współczesne czasy. Jeśli jesteś Polakiem lub katolikiem, każde słowo tej wiadomości może mieć ogromne znaczenie dla twojego życia duchowego i przyszłości, ponieważ Najświętsza Maryja Panna przekazała bardzo szczegółowe instrukcje dotyczące tego, jak przygotować się duchowo na czasy, które nadchodzą i gdzie znaleźć prawdziwe schronienie w swoim sercu, gdy świat będzie potrzebował głębokiej odnowy duchowej. To nie jest odległa przepowiednia, to konkretne przesłanie, które już zaczyna się spełniać, a dowody na to możesz zobaczyć, obserwując wydarzenia wokół nas. Podczas swojego najnowszego objawienia we włoskim miasteczku Trevignano Romano, Matka Boża ujawniła szczegóły, które każdy katolik powinien poznać, zanim będzie za późno na przygotowanie duchowe. Najświętsza Dziewica powiedziała wyraźnie, że aby ochronić ludzkość przed czasami wielkiej próby duchowej, będzie się objawiać częściej niż kiedykolwiek w historii. Będzie przynosić szczegółowe instrukcje i konkretne wskazówki, które przygotują jej dzieci na czasy, które wymagają szczególnej mocy wiary. I dotrzymuje swojej obietnicy, jej przesłania stają się coraz bardziej pilne, coraz bardziej szczegółowe i coraz bardziej precyzyjne. Tym razem Matka Boża ukazała się Giseli Kargi, niezwykle ważnej wizjonerce z małego włoskiego miasteczka, z przesłaniem, które głęboko poruszy każdego, kto je usłyszy, szczególnie każdego Polaka. Najświętsza Maryja Panna nie tylko mówiła o wydarzeniach, które mogą dotknąć Polskę, ale ujawniła coś znacznie ważniejszego, dlaczego Polska będzie chroniona w sposób, który łajde się cudowny całemu światu, co musi zrobić każdy polski katolik, aby zapewnić sobie tę ochronę i gdzie dokładnie każdy człowiek na ziemi znajdzie prawdziwe schronienie duchowe. Co Matka Boża powiedziała o przyszłości Polski w czasach wielkiej próby? Dlaczego ten naród otrzyma szczególną opiekę nieba? Jaki duchowy skarb przygotowały poprzednie pokolenia Polaków, który teraz stanie się źródłem błogosławieństwa? I co najważniejsze, gdzie znajduje się jedyne prawdziwe schronienie duchowe, które Maryja wskazała dla całej ludzkości, miejsce potężniejsze niż jakiekolwiek ziemskie bezpieczeństwo. Zanim odpowiemy na te fundamentalne pytania, które mogą głęboko wpłynąć na Twoje życie duchowe, musimy najpierw zrozumieć, dlaczego te objawienia są tak niezwykle ważne i dlaczego nie możemy ich zignorować. Trevignano Romano to niewielkie miasteczko położone nad malowniczym jeziorem Bracciano we Włoszech, Miejsce, które w ciągu zaledwie kilku lat zyskało międzynarodową sławę dzięki nadzwyczajnym objawieniom Najświętszej Maryi Panny, które odbywają się tam regularnie od roku 2016. To, co rozpoczęło się jako osobiste, prywatne doświadczenie zwykłej matki rodziny, przekształciło się w jedno z najbardziej obserwowanych i najczęściej komentowanych objawień maryjnych współczesnego świata, śledzone przez miliony katolików na każdym kontynencie. Gisele Cardie, wizjonerka otrzymująca te przesłania, to prosta, pokorna kobieta, która nigdy nie marzyła o sławie ani rozgłosie i która nigdy nie wyobrażała sobie, że zostanie wybrana do otrzymywania tak szczegółowych proroctw dotyczących przyszłości ludzkości. Urodzona w Niemczech, osiadła we Włoszech, Gisele prowadziła całkowicie zwyczajne życie jako gospodyni domowa, zajmująca się codziennymi obowiązkami związanymi z prowadzeniem domu, wychowywaniem dzieci i opieką nad rodziną, gdy nagle, bez żadnego ostrzeżenia, zaczęła doświadczać potężnych wizji Najświętszej Maryi Panny. Na początku objawienia przynosiły łagodne słowa pociechy, matczynego pocieszenia i ogólne wezwania do nawrócenia serca, podobne do wielu innych przesłań maryjnych znanych z całej historii Kościoła katolickiego. Jednak z biegiem czasu, w miarę jak objawienia stawały się coraz częstsze, coraz bardziej intensywne i coraz bardziej szczegółowe, zaczęły przynosić bardzo konkretne wskazówki dotyczące wydarzeń, które miały wkrótce nastąpić na całym świecie. To, co czyni objawienia w Trevignano Romano absolutnie niemożliwymi do zignorowania i co odróżnia je od wielu innych proroctw, to ich niezwykła, uderzająca precyzja czasowa. W przeciwieństwie do wielu innych proroctw, które mówią o mglistej, odległej, nieokreślonej przyszłości, przesłania otrzymywane przez Giselę często odnoszą się do wydarzeń, które następują w ciągu tygodni lub miesięcy od momentu ich przekazania. Kiedy Najświętsza Maryja Panna przez Giselę mówiła o potrzebie przygotowania duchowego na trudne czasy, wielu ludzi zaczęło dostrzegać, jak ważne jest życie sakramentalne. Gdy mówiła o rosnących napięciach między narodami i o znaczeniu modlitwy za pokój, wierni zaczęli rozumieć głębię tych słów. Dlatego też każde nowe objawienie, każde nowe przesłanie jest traktowane z maksymalną powagą przez dziesiątki tysięcy osób, które śledzą na bieżąco przesłania z Trevignano Romano. Podczas tych objawień Gisele wielokrotnie, konsekwentnie relacjonowała, że Najświętsza Dziewica wykazuje coraz większe, coraz bardziej widoczne macierzyńskie zaniepokojenie przyszłością ludzkości.
Jej przesłania stają się coraz bardziej pilne, coraz bardziej szczegółowe i coraz bardziej konkretne z każdym kolejnym objawieniem. Zawierają niezwykle dokładne informacje o duchowych wyzwaniach współczesności i, co najważniejsze dla każdego z nas, praktyczne, wykonalne instrukcje dotyczące tego, jak jej umiłowane dzieci powinny się duchowo przygotować na przyszłość. Było to podczas jednego z takich regularnych objawień, które odbywają się w każdy piątkowy poranek w Trevignano Romano, gdy Giselle Cardie otrzymała jedno z najbardziej szczegółowych i najbardziej poruszających przesłań, jakie kiedykolwiek zostały zarejestrowane w tym miejscu objawień od początku ich trwania. Wizjonerka szczegółowo relacjonuje, że Najświętsza Maryja Panna pojawiła się przed nią z wyrazem głębokiego, przejmującego macierzyńskiego smutku wymalowanym na jej pięknej twarzy, a w jej oczach, które zazwyczaj emanują niewypowiedzianą miłością i czułością, była widoczna przytłaczająca powaga i troska, jakiej Giselle nigdy wcześniej, przez wszystkie lata objawień, nie widziała w obliczu Matki Bożej. Atmosfera była wyjątkowo poważna, pełna duchowego znaczenia. Moje najdroższe, najbardziej umiłowane dzieci, rozpoczęła Najświętsza Dziewica głosem pełnym głębokiej emocji, matczynej troski i ledwo powstrzymywanego bólu. Przychodzę dzisiaj do was z bardzo konkretnym powodem, ponieważ czasy wymagają szczególnego przygotowania duchowego. To, co przez tak długi czas, przez całe dekady, było jedynie odległym wezwaniem do głębszej wiary, teraz staje się coraz bardziej pilne, a większość ludzi nie rozumie, jak ważne jest życie w łasce uświęcającej. Nie przychodzę dzisiaj po to, aby was przestraszyć lub wprowadzić w stan niepokoju, ale aby was odpowiednio przygotować duchowo na to, co może nadejść, ponieważ prawdziwa, kochająca matka zawsze pragnie, aby jej najdroższe dzieci były duchowo przygotowane na wszelkie wyzwania życia. Czasy, które nadchodzą, będą wymagały głębokiej wiary i zaufania do Boga. Świat będzie doświadczał wielkich przemian duchowych i społecznych. Nie będą to zmiany ograniczone do jednego regionu czy jednego kraju. Te przemiany będą odczuwalne wszędzie, dotykając życia ludzi na całym świecie bez względu na status czy pozycję społeczną. Narody, które dziś wydają się stabilne, mogą doświadczyć niepewności i wyzwań. Społeczeństwa prosperujące dziś mogą stanąć przed trudnymi wyborami. Rodziny będą musiały podjąć ważne decyzje dotyczące swojej przyszłości, a miliony ludzi odkryją, że wszystko, co uważali za pewne i stabilne, może ulec zmianie. Niektóre rzeczy, które znamy dzisiaj, mogą się znacząco przekształcić, inne mogą całkowicie zniknąć z naszego życia codziennego.
Ludzkość stoi przed okresem głębokich przemian, jakich nie doświadczała od bardzo dawna. Ale proszę, słuchajcie mnie teraz bardzo uważnie, każdego słowa, kontynuowała Najświętsza Maryja Panna z naciskiem. Nie przychodzę do was dzisiaj tylko z wezwaniami do nawrócenia. Przynoszę również konkretne, realne obietnice duchowej ochrony dla wszystkich tych, którzy znajdą odpowiednie schronienie w moim niepokalanym sercu podczas wszelkich trudności, które mogą nadejść. A teraz, w tym właśnie momencie, muszę powiedzieć coś bardzo konkretnego, bardzo szczegółowego o ziemi, o narodzie, który noszę w swoim macierzyńskim sercu w absolutnie szczególny, wyjątkowy sposób, o narodzie, który udowodnił swoją wierność w sposób, który porusza mnie do głębi. Mówię o Polsce, o polskim narodzie, który przez całe długie wieki swojej historii wielokrotnie, nieustannie udowadniał swoją niezłomną wierność mojemu ukochanemu Synowi Jezusowi Chrystusowi, nawet w najtrudniejszych okolicznościach. Ten heroiczny naród, który tak niewiarygodnie wiele przeszedł właśnie dlatego, że kategorycznie odmówił wyrzeczenia się swojej świętej katolickiej wiary nawet pod największą presją, teraz w przyszłości otrzyma obfity owoc swojej heroicznej, niezachwianej wierności, która przetrwała wszystkie próby. Słuchajcie teraz z maksymalną uwagą, z całym skupieniem każdego słowa, które wam przekażę o przyszłości Polski, o tym, co może spotkać ten naród w czasach duchowych wyzwań, kontynuowała Matka Boża z powagą, której nie można było zignorować. Polska może doświadczyć obecności różnych sił zewnętrznych na swoim terytorium w przyszłości, to jest możliwe. Mogą pojawić się okoliczności, które będą wymagały wielkiej wiary i zaufania do Bożej Opatrzności. Tereny wschodnie i północne Polski mogą znaleźć się w szczególnej sytuacji wymagającej duchowej siły. Polska ziemia, która przez wieki była świadkiem niezliczonych aktów wiary, może znów stanąć przed wyzwaniami. Ale zrozumcie teraz jedną rzecz absolutnie wyraźnie, krystalicznie jasno i zapiszcie to na zawsze w swoich umysłach i sercach. Wszelkie trudności, które mogą nadejść, będą miały charakter przejściowy i tymczasowy. Będą jak burza, która przechodzi, ale nie niszczy fundamentów domu zbudowanego na solidnej skale wiary. Polska w tym czasie będzie funkcjonować pod szczególną opieką nieba, będzie chroniona duchową tarczą, która pozwoli narodowi zachować swoją tożsamość, swoją wiarę i swoją kulturę bez względu na zewnętrzne okoliczności. Jeśli te informacje wywołują w tobie zainteresowanie i chcesz być na bieżąco z najważniejszymi objawieniami maryjnymi i duchowymi wskazówkami naszych czasów, które mogą wzbogacić Twoje życie duchowe, koniecznie zapisz się teraz na ten kanał, ponieważ regularnie, systematycznie dzielimy się tutaj najnowszymi, najbardziej istotnymi informacjami, które mogą całkowicie pogłębić Twoje życie duchowe i pomóc Ci zrozumieć znaki czasów, w których żyjemy. To absolutnie nie oznacza, wyjaśniła Najświętsza Dziewica z macierzyńską czułością i troską, aby nie było żadnych wątpliwości, że Polska będzie całkowicie wolna od jakichkolwiek wyzwań. Nadchodzą czasy, które będą wymagały duchowej dojrzałości, nadchodzą momenty, gdy wiara będzie poddana próbie, rodziny będą się modlić o swoich bliskich z większą intensywnością niż zwykle. Niektóre regiony Polski, szczególnie te położone na wschodnich rubieżach kraju, mogą doświadczyć szczególnych okoliczności, które będą wymagały głębokiego zaufania do Bożej Opatrzności. Ale fundamentalna, kluczowa różnica, która oddzieli doświadczenie Polski od innych sytuacji na świecie, polega na tym, że wszelkie trudności będą miały charakter tymczasowy, przejściowy, ograniczony w czasie i absolutnie nie zniszczą głębokiej struktury narodu, nie zniszczą polskiej tożsamości, polskiej kultury, polskiej wiary, polskiego ducha, który przetrwał wszystkie poprzednie próby w historii. Te wyzwania będą porównywalne do burzy, która rzeczywiście przynosi deszcz i wiatr, ale która ostatecznie nie niszczy domu, który został mądrze zbudowany na twardej, niewzruszonej skale wiary. Dlaczego Polska otrzyma tak szczególną, tak wyjątkową duchową opiekę w czasach próby? Zapytała Matka Boża retorycznie, a następnie sama udzieliła odpowiedzi, która powinna poruszyć serce każdego Polaka. Ponieważ dosłownie każda pojedyncza modlitwa odmówiona przez wiernych Polaków przez całe stulecia, każdy akt wiary zachowany i pielęgnowany w sercach podczas trudnych okresów historii, każda polska rodzina, która świadomie wybrała drogę wierności wartościom chrześcijańskim nawet gdy było to trudne, absolutnie wszystko to, każdy akt wierności, każda ofiara duchowa, każda modlitwa stworzyły razem ogromny, niewyczerpany skarb duchowy, skarb w niebie, który teraz w przyszłości stanie się potężną duchową siłą ochronną rozpostartą nad całym tym wiernym narodem. Poprzednie pokolenia Polaków, wasi dziadkowie, pradziadkowie, przodkowie sięgający wstecz przez wieki, zapłacili wysoką cenę za swoją niezłomną wierność Bogu Wszechmogącemu i Świętemu Kościołowi katolickiemu.
Widzieli trudne czasy, ale zachowali wiarę. Widzieli wyzwania dla Kościoła, ale pozostali wierni. Widzieli próby, które mogły złamać ich ducha, ale trwali w wierze, przekazując ją swoim dzieciom. Wszystkie te duchowe ofiary przez pokolenia, oferowane Bogu z czystą wiarą, z nadzieją i z bezgraniczną miłością, stały się w wymiarze duchowym potężną, niewzruszoną twierdzą duchową, która teraz w przyszłości będzie aktywnie chronić ich biologicznych i duchowych potomków, wszystkich współczesnych Polaków, którzy pozostaną wierni dziedzictwu swoich przodków. Ale ta cudowna, nadprzyrodzona ochrona absolutnie nie jest bezwarunkowa, nie jest automatyczna, ostrzegła bardzo wyraźnie Najświętsza Maryja Panna z pełną macierzyńską powagą. Polska będzie zachowana duchowo, będzie chroniona, ale tylko i wyłącznie pod jednym fundamentalnym warunkiem, jeśli naród polski, jeśli współcześni Polacy pozostaną absolutnie wierni swojej głębokiej katolickiej tożsamości i swojemu świętemu dziedzictwu duchowemu. Jeśli dzisiejsi Polacy, żyjący w XXI wieku, będą świadomie, aktywnie honorować duchowe dziedzictwo swoich przodków, jeśli będą z determinacją bronić swoich tradycyjnych chrześcijańskich rodzin przed współczesnymi wyzwaniami ideologicznymi, jeśli nie będą się wstydzić, ale będą dumnie i odważnie żyć zgodnie z tymi samymi wartościami katolickimi, które ich ojcowie, matki, dziadkowie i pradziadkowie pielęgnowali i chronili, wówczas doświadczą duchowej ochrony, która będzie się wydawać niezwykła dla współczesnego świata. W tym właśnie momencie objawienia, jak relacjonuje Gisele, zobaczyła w wizji duchowej wyzwania, które stoją przed współczesnym narodem polskim. I wtedy Najświętsza Maryja Panna powiedziała z widoczną troską: będą próbować przekonać was, że życie według zasad wiary katolickiej w dzisiejszych czasach jest niemodne i przestarzałe. Będą powtarzać przez różne kanały komunikacji, że tradycyjne wartości rodzinne nie pasują do współczesnego świata. Będą starali się sprawić, że wierność wartościom chrześcijańskim będzie wyglądać jak przeszkoda w rozwoju osobistym i społecznym. Będą systematycznie używać różnych narzędzi wpływu społecznego, mediów, systemu edukacyjnego, presji otoczenia, aby przekonać Polaków do porzucenia ich duchowego dziedzictwa. Ale jeśli stawicie opór tym wpływom, jeśli pozostaniecie mocno zjednoczeni w wierze katolickiej apostolskiej rzymskiej, jeśli wasze domy staną się miejscami, w których modlitwa jest częścią codziennego życia, wówczas zobaczycie moc Bożą manifestującą się w waszym życiu w sposób, który przyniesie wam głęboki pokój duchowy. W czasach, gdy wiele narodów będzie doświadczać niepewności i wyzwań, Polska doświadczy czegoś szczególnego, doświadczy duchowego pokoju, który pochodzi od Boga. Ale oucam cuidadosamente este distinção importante. Essa paz não będzie oznaczać braku wszelkich trudności w życiu, wyjaśniła Nossa Senhora z precyzją. Será uma força interior profunda, specjalna graça, która pozwoli polskim rodzinom przechodzić przez wszelkie wyzwania życiowe z nadzieją głęboko zakorzenioną w Bogu. Nawet gdy przyjdą momenty smutku, przyjdzie też pocieszenie duchowe. Nawet gdy pojawią się trudności, będzie też pewność, że nie jesteście sami, że Bóg czuwa nad wami przez swoją matkę. Duchowa ochrona nie oznacza życia bez wyzwań, ale oznacza posiadanie siły, aby te wyzwania przezwyciężać z wiarą. Pragnę z całego mojego macierzyńskiego serca, kontynuowała Matka Boża, aby każda pojedyncza polska rodzina uroczyście konsekrowała się mojemu niepokalanemu sercu. Chcę, abyście wszyscy codziennie odmawiali święty różaniec, nie jako pusty nawyk, ale jako potężną modlitwę, która łączy was z Bogiem i chroni wasze rodziny. Pragnę gorąco, abyście wszyscy bardzo poważnie przeżywali wszystkie święte sakramenty, szczególnie sakrament pokuty i pojednania oraz sakrament Najświętszej Eucharystii, abyście regularnie się spowiadali, abyście często przyjmowali komunię świętą, aby wasze dusze zawsze pozostawały w stanie łaski uświęcającej. A teraz, powiedziała Najświętsza Maryja Panna głosem pełnym macierzyńskiej miłości, składam szczególną, uroczystą obietnicę całemu narodowi polskiemu. Po okresie wyzwań duchowych, gdy nastąpi odnowa w świecie, Polska, która pozostała wierna, stanie się sercem duchowej odnowy całej Europy. Z tej błogosławionej ziemi, która heroicznie pozostała wierna katolickiej wierze nawet gdy było to trudne, powstaną tysiące żarliwych młodych misjonarzy, którzy z wielkim zapałem zaniosą światło Ewangelii do miejsc, które potrzebują odnowy duchowej. Polska rzeczywiście stanie się w przyszłości wielkim centrum duchowym, miejscem, z którego będzie promieniować wiara na cały kontynent. Te liczne polskie rodziny, które dzisiaj świadomie i odważnie decydują się mieć wiele dzieci i które wychowują te dzieci w głębokiej, autentycznej wierze katolickiej, obecnie przygotowują przyszłych ewangelizatorów, którzy w przyszłości będą nieść światło wiary w miejsca, które jej potrzebują. Ale teraz pragnę objawić coś niezwykle ważnego absolutnie wszystkim moim dzieciom na całym świecie, kontynuowała Najświętsza Dziewica.
Chcę wyraźnie powiedzieć, gdzie dokładnie każdy człowiek znajdzie prawdziwe duchowe schronienie. Jedynym prawdziwym schronieniem duchowym jest moje niepokalane serce, to serce, które nigdy nie przestało kochać ludzkości. Wszyscy ci, którzy znajdą duchowe schronienie w tym moim macierzyńskim sercu, będą duchowo bezpieczni, będą mieli głęboki pokój duchowy niezależnie od okoliczności zewnętrznych. Tylko ci, którzy duchowo ukryją się w moim niepokalanym sercu, będą mieli prawdziwy pokój duchowy, objawiła z absolutną pewnością Najświętsza Maryja Panna. To, o czym mówię, nie jest fizycznym miejscem, ale jest to duchowa rzeczywistość potężniejsza niż cokolwiek materialnego. Wszyscy ci, którzy całkowicie konsekrują się mojemu niepokalanemu sercu, którzy odnowią tę świętą konsekrację codziennie, którzy będą żyć świadomie pod moją macierzyńską opieką, doświadczą głębokiego pokoju duchowego i łask, które przekroczą ich oczekiwania. Wszelkie duchowe ataki będą wokół nich, pokusy będą próbowały ich osłabić, ale nie dosięgną moich konsekrowanych dzieci, które żyją w łasce. Duchowe zagrożenia współczesnego świata mogą być silne, ale nie dotkną tych wszystkich, którzy schronili się z wiarą w moim macierzyńskim sercu. Trudności życiowe mogą przyjść, ale ci, którzy całkowicie mi ufają i żyją w stanie łaski, będą mieli siłę, aby je przetrwać. Będzie to tak, jakby istniała duchowa tarcza ochronna, chroniąca nieustannie wszystkich tych, którzy świadomie zdecydowali się całkowicie oddać swoje życie duchowe mnie jako swojej duchowej matce. Przekształćcie natychmiast swoje domy w małe sanktuaria domowe, błagała Najświętsza Maryja Panna. Niech każdy dom ma godne miejsce, gdzie wiszą święte obrazy przedstawiające Najświętsze Serce mojego Syna Jezusa i mojego niepokalanego serca. Módlcie się razem świętym różańcem codziennie jako cała rodzina, rodzice razem z dziećmi, dziadkowie razem z wnukami, nie robiąc tego mechanicznie, ale z głębokim duchowym zaangażowaniem każdego członka rodziny. Przeżywajcie wszystkie święte sakramenty z najwyższą powagą. Poście regularnie, oferując te ofiary za nawrócenie grzeszników, a przede wszystkim konsekrujcie się całkowicie mnie, Maryi, Matce Boga i waszej Matce, odnawiając tę świętą konsekrację świadomie każdego dnia. Nie bójcie się wyzwań, które mogą nadejść, pocieszała czule Matka Boża. Wszelkie trudności są tylko tymczasowe, ograniczone w czasie.
Prawdziwa rzeczywistość nie jest materialna, ale duchowa, toczy się w wymiarze wiary. A w tej duchowej rzeczywistości ci wszyscy, którzy schronili się w moim niepokalanym sercu przez nieskończoną ofiarę mojego boskiego Syna, mają już zapewniony pokój duchowy. Utrzymujcie płomień wiary zawsze żywym, jasno płonącym, nigdy nie pozwalając mu zgasnąć, błagała z wielką troską Najświętsza Dziewica. Brońcie aktywnie swoich chrześcijańskich rodzin, swojej katolickiej wiary. Kochajcie mojego Syna Jezusa Chrystusa z całą intensywnością waszych serc. A wtedy doświadczycie osobiście, jak prawdziwa, kochająca matka otacza opieką swoje najbardziej umiłowane dzieci. Ostateczne zwycięstwo dobra jest już zagwarantowane przez samego Boga, obiecała uroczyście Matka Boża. Wszelkie duchowe przeciwności mogą wydawać się silne przez pewien czas, ale nie mogą dotknąć dusz tych, którzy schronili się w moim sercu z prawdziwą wiarą. Nie mogą zniszczyć głębokiej wiary tych, którzy szczerze mi ufają. Nie mogą zgasić duchowego światła, które świeci w sercach moich całkowicie konsekrowanych dzieci. To nadzwyczajne objawienie Najświętszej Maryi Panny niesie ze sobą wskazówki duchowe i obietnice, które każdy katolik powinien traktować z powagą. Słowa Matki Bożej pokazują, że przyszłość nie jest przypadkowa, ale jest częścią Bożego planu, w którym każda osoba otrzyma duchowe owoce zgodnie z własnymi wyborami i głębokością swojej wiary. Dla każdego katolika to przesłanie jest wezwaniem do duchowej czujności i działania. Nie wystarczy po prostu odziedziczyć wiarę od przodków. Musimy aktywnie żyć tą wiarą z zaangażowaniem i odwagą. Wszelkie zewnętrzne okoliczności mogą się zmieniać, ale prawdziwa rzeczywistość jest duchowa. A w tej duchowej rzeczywistości najskuteczniejszą drogą jest intensywna, regularna modlitwa, częste przyjmowanie świętych sakramentów i autentyczne życie rodzinne głęboko zakorzenione w wartościach chrześcijańskich. Przyszłość może wydawać się niepewna dla tych, którzy patrzą tylko ludzkimi oczami, ale obietnice Najświętszej Maryi Panny są absolutnie pewne. Wszyscy ci, którzy schronią się w jej niepokalanym sercu i pozostaną tam w wierności, nie tylko będą mieli głęboki pokój duchowy, ale rzeczywiście staną się żywymi instrumentami duchowej odnowy dla świata, który potrzebuje ponownie odkryć autentyczną wiarę. Duchowa ochrona została zaoferowana każdemu bez wyjątku.
Pokój duchowy jest zagwarantowany przez samego Boga dla tych, którzy pozostają wierni. A wszyscy ci, którzy podejmą świadomą decyzję, aby całkowicie zaufać macierzyńskiemu sercu Maryi, staną się żywymi świadkami, że obietnice nieba zawsze się spełniają dla tych, którzy utrzymują płomień prawdziwej wiary żywym w swoich sercach. Czasy mogą być pełne wyzwań, ale duchowe schronienie już zostało przygotowane przez Matkę Bożą dla wszystkich jej dzieci. I w tym świętym, duchowym schronieniu, w niepokalanym sercu Maryi, każdy może znaleźć prawdziwy pokój i siłę duchową. Nic nie może zniszczyć tego duchowego schronienia, żadne okoliczności zewnętrzne nie mogą pokonać tych wszystkich, którzy świadomie złożyli swoją ufność w ochronie swojej kochającej niebiańskiej Matki. Jeśli to szczegółowe przesłanie głęboko poruszyło Twoje serce, jeśli sprawiło, że zacząłeś myśleć poważnie o swojej wierze i o swoim życiu duchowym, zostaw teraz komentarz mówiący po prostu: ufam Tobie, Mary Jo, i podziel się natychmiast tym niezwykle ważnym materiałem ze wszystkimi swoimi bliskimi, rodziną, przyjaciółmi, aby więcej osób mogło poznać to przesłanie nadziei i duchowego przygotowania. Do zobaczenia w następnym materiale. Niech Bóg was wszystkich błogosławi i chroni.